Witamy w przeglądzie motoryzacyjnym. W dzisiejszym odcinku masowe niszczenie fotoradarów we Włoszech, pościg w Warszawie i zderzenie z karetką, pobicie za informację o braku powietrza w kole, minister środowiska rozważa wzrost opłat za SUV-y, Tesla z największą ilością reklamacji w 2023 roku, szef Renault ostro o Unii Europejskiej, premier Tusk zapowiada obniżkę cen paliw, większe opłaty za OC, Mercedes nie wycofuje się z samochodów spalinowych. We Włoszech grupa, która nazywa się Fleximeni, pod osłoną nocy niszczy fotoradary. Należy zwrócić szczególną uwagę na fakt, że we Włoszech jest najwięcej fotoradarów w całej Unii Europejskiej. Sama grupa stoi w opozycji do takiej ilości urządzeń, a niektóre z ichniejszych lokalnych mediów określa całą sprawę jako traktowanie mieszkańców jak bankomaty. Zachowania grupy mają swoich zwolenników i dotychczas uszkodzeniu uległo kilkanaście urządzeń rejestrujących wykroczenia drogowe. Policja bacznie poszukuje sprawców tego przedsięwzięcia, a jedynemu aktualnie zatrzymanemu grozi grzywna, która ma wynosić minimum 2000 euro. Na Alei Prymasa Tysiąclecia kierowca wraz z pasażerami, którzy najprawdopodobniej uciekali przed służbami, zderzyli się z karetką. Na profilu Wawa Hot News 24 możemy przeczytać: kierujący z dużą prędkością autem marki BMW podczas wyprzedzania uderzył w jadącą prawym pasem Toyotę. Następnie z dużą siłą w karetkę pogotowia. Karetka przewróciła się na bok. W Toyocie doszło do urwania się tylnego koła, na które następnie najechał kierujący Volkswagenem, wskutek czego doszło do uszkodzenia jego opony oraz felgi. Kierowca BMW wraz z pasażerami uciekł z miejsca zdarzenia. Wkrótce został zatrzymany 20-letni mężczyzna, prawdopodobnie pasażer BMW. Ratownicy z karetki zostali zabrani do szpitala przez przybyłe zespoły ratownictwa medycznego. Teraz przenieśmy się na chwilę do Lublina. Tam pracownik Straży Miejskiej po służbie na ulicy Lubelskiego Lipca 80 roku postanowił zwrócić uwagę kierowcy, że nie ma on powietrza w kole. Reakcja była karygodna. Najpierw z Opla wysiadła pasażerka, a następnie zaczęła mężczyznę uderzać. Dołączył do niej po chwili partner. Na szczęście zdarzenie widział inny przyjeżdżający kierowca, który zawiadomił o tym zajściu odpowiednie służby. Para została zatrzymana. Kierujący Oplem był pod wpływem i miał blisko 2,5 promila w organizmie. Partnerka tego jegomościa postanowiła kierować groźby, naruszyć nietykalność i znieważyć policjanta, za co również odpowie karnie. Obojgu zatrzymanym grozi do 5 lat więzienia.
Wiceminister klimatu i środowiska Krzysztof Bolesta jest skłonny do zwiększenia finansowej odpowiedzialności użytkowników SUV-ów za zajmowanie większej przestrzeni, tak jak to ma miejsce w Paryżu. Wiceminister chce uzależnić wysokość opłaty rejestracyjnej i podatku od samochodu od wagi auta. Taka opłata miałaby być już w użytku od 2025 roku, a podatek od posiadania auta od 2026. W Paryżu jest stosowane podobne rozwiązanie i wynosi nawet 18 euro za godzinę. Jednak tam tylko to działa dla osób spoza Paryża, to jest jeśli pracujesz, mieszkasz, jesteś niepełnosprawny, to taka opłata ci nie dotyczy i jest to opłata za parkowanie. W Polsce planuje się wdrożyć podatek od posiadania samochodu. Podatek, który w zasadzie opłacamy tak na szybko wymieniając w paliwie, przy zakupie, przy sprzedaży i jeszcze teraz mamy płacić abonament. No bo tak rozumiem pojęcie podatku od posiadania. Opłata rejestracyjna ma być jednym z kamieni milowych KPO i ma zastąpić aktualny podatek akcyzowy. Taki przepis miałby premiować nowe, niskoemisyjne samochody i na odwrót w przypadku starszych pojazdów z większymi silnikami. Oczywiście sam podatek miałby być progresywny, uzależniony od poziomu emisji dwutlenku węgla. Znając życie, faktyczna emisja to będzie jedno, a przepis będzie stanowił drugie. Przecież katalizator można zamontować wyższej normy i silnik na tym za bardzo nie ucierpi. Podejrzewam, że ustawa będzie opierała się o deklarowane normy producenta, a nie na to, co wyjdzie w badaniu technicznym pojazdu. Dziwnym zachowaniem jest w aktualnej sytuacji na rynku samochodów elektrycznych dalsze lobbowanie, kiedy rynek nie jest jeszcze stabilny, a infrastruktura drogowa ładowarek nie jest w żaden sposób rozwinięta. Na pozytywny odbiór tej informacji nie wpływa fakt, że lider branży elektromobilnej ma problemy z ogromną ilością reklamacji swojego produktu, ale o tym za chwilę. No i podatek od wagi auta, który podoba się naszemu wiceministrowi. Jeśli coś takiego miałoby być wprowadzonego na wzór francuski, czyli powyżej 1,6 tony, to uważam, że to nie będzie podatek wycelowany w żaden sposób w SUV-y czy crossovery, ze względu na to, że zwykły sedan może ważyć więcej albo w okolicy 1,6 tony. Waga nie jest dobrym wyznacznikiem takiej opłaty, już lepszym byłaby opłata od typu pojazdu. Jednak jest to moje prywatne odczucie. Nie jestem w żaden sposób decyzyjny w tym temacie, ani nie popieram tego typu opłat, bo skoro kupujemy samochód taki, na jaki nas stać, płacimy od tego już podatki, nawet podatek od tego, że zarabiamy, to kolejna opłata za posiadanie to gruba przesada. Zaczynamy iść w niebezpieczną stronę. Ciężko mi wyrazić bardziej rzetelną opinię ze względu na to, że nie ma nawet jeszcze projektu takiej ustawy. Samo jak opłata przypominająca abonament od posiadania samochodu przypomina mi abonament na kartę miejską, tyle że na własność ruchomą, co jest kuriozalne. Gdyby mój głos coś znaczył, to weto, stanowcze nie.
Norweska Rada do Spraw Konsumentów opublikowała, że w 2023 roku największa ilość ale wpłynęła na Teslę. Tutaj bez rozróżnienia, czy były to auta nowe czy używane, bo ilość była wysoka. Kolejne dwa miejsca pudła zajmowało Audi i BMW. Członek tej rady w osobie Thomasa Iversena mówi, że jest to spowodowane ilością chorób wrodzonych, czyli domniemywać z tej wypowiedzi możemy, że prawdopodobnie producenci wypuszczają samochody z fabryk z mniejszą czy większą ilością wad i są tego świadomi. Bądź możemy również przypuszczać, że mogą nie być tego świadomi i to tylko procent wśród całej sprzedaży, który akurat zjechał z niewykrytą wadą produkcyjną. A jeśli chodzi o samochody używane, to możemy domniemywać, że po prostu sprzedający jest świadomy wady, a jednak dalej go sprzedaje. Możemy podejrzewać, że w Norwegii spadnie ilość zażaleń względem pojazdów zakupowanych z drugiej ręki, ze względu na zmianę ichniejszych przepisów, które od stycznia mówią o tym, że przez pierwsze 2 lata za defekty odpowiada sprzedawca. Może oczywiście zdjąć z siebie taką odpowiedzialność, jednak wtedy musi udowodnić, że on nie odpowiada za powstały defekt. Ten sam przepis mówi o tym, że nie będzie można sprzedawać samochodów z zapisem bliźniaczym do naszego krajowego częstego zapisu, który brzmi mniej więcej: kupujący zapoznał się ze stanem technicznym pojazdu i nie będzie rościł do niego praw. Uważam, że u nas przydałaby się podobna ustawa. Ta norweska brzmi solidnie, może mieć realny wpływ na rzetelność transakcji międzyludzkich w kontekście pojazdów użytkowych. Dodatkowo śmiem twierdzić, że może ten zapis polepszyć stan techniczny używanych samochodów, jeśli oczywiście ten przepis będzie odpowiednio egzekwowany. Szef Renault w osobie Luca de Meo w ostrych słowach wypowiada się o polityce Unii Europejskiej. Twierdzi on, że Unia Europejska zamiast skupić się na realizowaniu założeń, to tworzy ciężkie samochody, które są zbyt drogie dla użytkowników i że na tej polityce zyskują głównie Chiny. De Meo zwraca też uwagę na to, że poprzez wycofywanie silników spalinowych, wprowadzanie coraz to bardziej restrykcyjnej polityki względem bezpieczeństwa i cyberbezpieczeństwa zwiększa się finalny koszt produktu oraz że przez ten sam ciąg przyczynowo-skutkowy średni wiek samochodu na drodze wzrósł z 7 lat na ponad 12. Koncern motoryzacyjny Renault nie rezygnuje obecnie z silników spalinowych, a zamierza je dalej rozwijać, za czym przemawia fakt, że powołali dodatkową spółkę, w której skupiają się na ich rozwoju oraz na zasilaniu pojazdów za pomocą LPG, co wywołało ciepły odbiór ze strony zainteresowanych. W zeszłym tygodniu informowałem o tym, że ceny na stacjach benzynowych dojeżdżają blisko 7 zł za litr. Moje słowa chyba zostały wysłuchane, ponieważ premier Donald Tusk zapowiada, że obniży cenę benzyny do, uwaga, 5 zł i 19 groszy za litr tej szlachetnej cieczy. Powiem więcej, nawet znamy datę tego szlachetnego czynu względem zmotoryzowanych. Działania względem polityki paliwowej PKN Orlen mają być znane, cytuję, gdzieś do końca marca. I wtedy to premier ma być gotowy do podania Konkretnej odpowiedzi względem tego, kiedy i w jaki sposób będzie można obniżyć ceny paliw na polskich stacjach. Póki co to trwa rekrutacja na nowego dyrektora Orlenu, więc jeśli nie jesteś zatrudniony widzu w wąskim gronie politycznym, to śmiało do 1 marca możesz składać CV pod warunkiem, że masz minimum 3-letnie doświadczenie oraz znasz biegle język angielski. Pojawił się nowy projekt ustawy, w którym to zakłada się zmianę minimalnych sum gwarancyjnych. Te mają wzrosnąć następująco. Za szkody na osobie z 5 210 000 euro na 6 450 000 euro. Za szkody na mieniu poszkodowanego z 1 050 000 na 1 300 000 euro. Jak domyślam się, tak jak to ma w przypadku wszystkich podobnych działań, to zwiększone ryzyko ubezpieczyciela, to jest odpowiedzialność finansowa, przeniesie się wprost proporcjonalnie na posiadaczy polis OC, więc zapłacimy więcej. Ile? Jeszcze nie wiadomo. Jednak nowelizacja ustawy do głosowania ma trafić jeszcze w tym półroczu. Ostatni news na dzisiaj. Mercedes jednak odkłada swoje plany na pełną elektryfikację koncernu. Mercedes planował zrezygnować z samochodów spalinowych w swojej ofercie do 2030 roku. Natomiast od przyszłego roku względem byłej już deklaracji miałby nie oferować nowych samochodów z silnikami spalinowymi. Nowa rzeczywistość mówi, że do 2030 roku 50% sprzedawanych aut będzie zelektryfikowanych. Hybrydy też się wliczają w tę statystykę. Skąd taka nagła zmiana się zastanawiasz? Stąd, że w czwartym kwartale ubiegłego roku zysk spadł o 21%, a udział sprzedaży samochodów zelektryfikowanych wynosił 20%. To w dzisiejszym materiale na tyle. Widzimy się za tydzień. Jeśli Ci się podobało, to możesz zostawić łapkę w górę, a jeśli nie subskrybujesz, to możesz zasubskrybować. Kolejny przegląd motoryzacyjny w środę o 18:00. Cześć!